Are you recording this, you idiot?
Witamy w studiu przedmeczykowym na wizji i kanałów TVP Łukasz.
And BBC Luke.
Studio poprowadzę ja, Łukasz Wojownik i mój głupi kuzyn Zangi.
Luke Warrior. Shut up, retard. I understand Polish, but you don't understand me, asshole.
Tak więc niebawem meczyk rozegra najlepsza drużyna turnieju Wenoma Łukasz Wojownik The Burning Crusade. Luke, jak myślisz, jak się potoczy meczyk?
I hate you, clown.
Czy możesz powiedzieć coś więcej?
Who cares? You're the dumbest person I've met, so get happy. Łukasz Wojownik the Burning Crusade will win the match.
Aha. Nie zrozumiałem, nieważne. A skoro jesteś ekspertem od tej gry, to pokaż nam, jaka będzie taktyka drużyny ŁukaszTBC.
It's Tibia map, you lame.
No wiem, że Tibia.
Give me League of Legends.
A no tak.
Okay, so Luke TBC's players are going to attack here, here and here.
Jeszcze malutka sonda zrobiona wśród znawców tej gry. Zadano pytanie. Kto wygra meczyk?
Not you, your team is dumb.
Oto wyniki. No proszę, okazuje się, że FC Twarde Zwisy nie mają żadnych szans. To już tyle z naszej strony, żegnają się z wami Łukasz Wojownik, najlepszy gracz.
And Luke Warrior.
Zapraszamy na meczyk. Do zobaczenia.